Ale suchy początek.
Dobra. Także witam. <laughs> Także witam was bardzo serdecznie, jestem was w kolejnym odcinku Zagrajmy Margonem. Dzisiaj będzie taki poradnik, jak zdobyć strój urodzinowy, nie no, może nie, strój z urodzin Margonem. I tak, na początek trzeba sobie kupić trujący bluszcz. Później idziemy do mistrza gladiatorów. Ale szmata. I giniemy. Tak oto giniemy i czekamy 7 sekund. Okej, już jesteśmy. Teraz trzeba tam iść.
Co za ciota.
Jeszcze raz trzeba dednąć <laughs> oczywiście. I czekamy kolejna. Okej, teraz się nie lekamy i idziemy tam. Tak, to jest oczywiście poradnie dla kompletnych idiotów, tak jak ja. Puścimy sobie fajerwerkę z dupy. BUM! Ej no. Tak ładnie. I... O, taki strój, no, pływaka, no, żabę, no. Teraz słyszałem coś o coś tam, czymś. I idziemy tam. Czy tu? Tak, tu, tam i tam. <laughs> Tu idziemy ładnie. I mamy, ja tu mam już, widzicie, już trochę pozdobywałem sobie. To się ta z galaret, co tu są, to też i to jest na stole. A uwaga, nie lekam się w żadnym wypadku. I to też jeszcze nie spożywamy tego. O, tu są te okulary. Z tą nie rozmawiamy <laughs> pod żadnym pozorem. Nigdy. I jesteśmy u Muchomora. I teraz bierzemy i się topimy. Także pływamy sobie. Plom, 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 plom. Jest kaczka dziwaczka. No i teraz oczywiście zjadamy trujący bluszcz. Ale uwaga, bo on was zdejmie na hita, no. BUM! Czekamy 6 minut, także widzimy się za 6 minut. I po zrespieniu się macie ten przefantastyczny strój pływaka. Patrzcie, jak on świetnie pływa. Tu, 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 tak. I no. Cześć!